A to jest przykład filmu nagrany przednią kamerą ZTE Axon Elite. Mamy tutaj do dyspozycji rozdzielczości do FullHD. No a efekty sami widzicie. Ja spróbuję teraz przejść do pomieszczenia i zobaczymy, jakie są efekty zapisu w słabszym świetle. No i jestem już w pomieszczeniu. Oczywiście obraz siłą rzeczy jest gorszy, ale coś tam widać. Nie jest tu całkowicie ciemno, okno znajduje się tam w tamtą stronę niezbyt blisko, jestem tutaj troszeczkę schowany, także światło jest, ale nie ma go zbyt wiele, nie ma oczywiście żadnego sztucznego światła, zatem może być chyba. Sprawdzimy jeszcze może przy sztucznym oświetleniu, może coś ciekawego się stanie. No tak, przy sztucznym oświetleniu jest zdecydowanie lepiej. Niemniej chyba jednak najlepiej przedniej kamery do nagrywania filmów używać wyłącznie przy świetle dziennym na zewnątrz w pomieszczeniach. Warunkowo.